Witam Was na kanale 4LiveTechTV. Dziś materiał o chorwackim ENC, czyli elektronicka nadpłata cestarine, czyli elektroniczny pobór opłat drogowych. Z tego materiału dowiesz się, gdzie zakupić takie urządzenie, dowiesz się, jaki wniosek musisz złożyć, gdzie oraz jak i gdzie można doładować konto, gdy nasze saldo jest niewystarczające, aby uregulować opłatę za nasz odcinek autostrady. Powiem Ci, dlaczego ENC może nie zadziałać w różnych częściach Chorwacji oraz objaśnię, jak wypisać wniosek rejestrujący urządzenie, skąd go pobrać, abyście już z gotowym wnioskiem mieli możliwość kupna takiego urządzenia. Każdy, kto był choć raz w Chorwacji w okresie lipiec-sierpień, wie, jakie niekiedy tworzą się korki na bramkach poboru opłat i ile niekiedy czasu musimy stracić, zanim dojedziemy do okienka, aby zapłacić bądź pobrać bilet wjeżdżając na autostradę. Mając urządzenie ENC, nie stoimy w korkach praktycznie wcale, a opłata jest pobierana automatycznie z chwilą odczytania naszego urządzenia ENC przez system. Bramka się unosi i jedziemy dalej, a inni stoją. Tak wygląda owo urządzenie, które przyklejamy obok lusterka wstecznego na przedniej szybie. Jest wielkości pudełka tik-taków, a jak jest zasilane i jaka jest w nim bateria, sprawdzę osobiście, gdy już pojadę na wakacje. Relacja z procesu rejestracji i zakupu oraz funkcjonowania na pewno będzie. Już dziś zachęcam do śledzenia kanału. Ok, punkty zakupu ENC już Wam pokazuję. www.hac.hr. Po wpisaniu strony w przeglądarkę Google, po przetłumaczeniu strony na polski, wciskamy zakładkę Myto. Po lewej stronie mamy zakładkę ENC, sprzedaż miejsc i tutaj macie wszystkie miejsca i punkty, w jakich Wy zakupicie to urządzenie. Podane są maile, podane są numery autostrad, punkty oraz godziny i dni otwarcia. Z urządzenia ENC mogą korzystać wszyscy użytkownicy wszystkich grup pojazdów, czyli grupy A1, 1, 2, 3 i 4. Jakie to są grupy i jakie pojazdy kwalifikują się do tych grup, już Wam pokazuję. Dlaczego mówię o tych grupach pojazdów? Bo dla pierwszej grupy pojazdów oferowane są trzy rodzaje pakietów ENC za 380 kun, za 544 i za 882 oraz dla drugiej grupy pojazdów pakiet za 882 kuny. Także tutaj macie właśnie wszystkie te pakiety i w zależności od tego, jaki pakiet Was by interesował, załóżmy, że pierwszy, Mamy tutaj, ile dostajemy rabatu, za co płacimy, ile wynosi urządzenie ENC, ile wynosi kwota, którą macie na koncie do płacenia za autostrady, informacje o saldzie, czy informacje dotyczące dostępu do internetowego portalu rozliczeniowego ENC. Także otwieramy tutaj wszystko i klikając na poszczególny pakiet, zjeżdżając na dół, mamy tutaj zakładkę formularz wniosku dla osób fizycznych. Klikając na niego otwiera nam się strona PDF, gdzie możemy sobie ten formularz pobrać. Jest on w języku chorwackim i angielskim, ale za chwileczkę Wam pokażę, jak wygląda przetłumaczony kwestionariusz i będziecie mogli sobie po prostu zatrzymać ten film właśnie na tym momencie i sobie podług tego tłumaczenia wpisać w poszczególne rubryki odpowiednie dane, co skreślić, co zaznaczyć, gdzie podpisać i co wpisać. Wszystko, co musimy zrobić, to po prostu powypełniać poszczególne okienka. Mamy tutaj formularz przetłumaczony na język polski. Jest to formularz zgłoszeniowy HACK o pobieranie opłaty elektronicznej dla osób indywidualnych. I tutaj zaznaczamy okienko rejestracja, wpisujemy nasze imię, nazwisko, adres, telefon, mail, no i numer urządzenia, który jest na kartoniku, czyli numer urządzenia ENC. Wpisujemy datę i miejsce, nasz podpis, zaznaczamy odpowiednie rubryki tak lub nie, no i w kreskowanym polu na dole to już wypełnia pracownik, u którego kupujecie to urządzenie. Ważna informacja dla osób, które wybierają się w kierunku Istrii i do samej Istrii, więc te regiony są tak jakby zarządzane przez Bina Istra, czyli to jest inny zarządca dróg i tam nasze ENC po prostu nie będzie działać. Potrzebne jest właśnie Bina Istra ENC, więc polecam po prostu płacenie kartą bądź gotówką, jeżeli wybieracie się w te kierunki. Gdybyście się nie mogli odnaleźć w tych adresach, gdzie można zakupić takie urządzenie, wchodząc na stronę hack.hr interaktywna karta, przetłumaczmy stronę na język polski, będzie łatwiej. Mamy tutaj po lewej stronie punkty poboru opłat i klikamy punkty ENC. I tutaj na niebiesko mamy ikonki biur, w których kupimy to urządzenie. Bez względu na to, czy będziemy jechali przez Słowenię, czy będziemy jechali przez Węgry, najprawdopodobniej wszyscy spotkamy się tutaj Zagrzeb Lučko i tutaj właśnie mam zamiar zakupić to urządzenie. Po otrzymaniu wniosku przez pracownika jest wprowadzane, moje dane są wprowadzane do systemu, jest wprowadzany numer tego urządzenia i urządzenie najprawdopodobniej będzie działało od razu. Tak mi powiedzieli Chorwaci, chociaż na stronie HACK jest informacja, że urządzenie może działać do 30 minut. Jak to będzie, na pewno zdam relację. Po zakupie takiego urządzenia i po zarejestrowaniu go nie pozostaje nam nic innego, jak tylko pobrać aplikację ze sklepu Play albo ze sklepu App Store HACK ENC i tam możemy monitorować saldo naszego rachunku. Możemy zasilić przez aplikację nasze konto, gdyby okazało się, że nie mamy wystarczających środków na pokonanie danego odcinka. Z tym to też się nie martwcie, bo z chwilą, kiedy system ENC nie odczyta waszego pojazdu, zostajecie przekierowani na pas, gdzie po prostu będziecie mogli uregulować za ten przejazd. Z zasileniem konta też nie ma problemu, możecie to zrobić przez właśnie aplikację, bądź po prostu kupując kod doładowujący na podobę tego, jak doładowujecie telefon. Także jest do kupienia właśnie na punktach poboru opłat, na stacjach benzynowych, czy po prostu w kioskach. Tak więc czy warto takie urządzenie kupić, bo pewnie znajdą się komentarze, że przy dużym korku i tak nie da się dojechać do bramek ENC, bo stoją wszyscy, nawet na osobnych pasach do płatności ENC w Lućko. Tak jest w sezonie wakacyjnym, lecz nie zawsze, duża zależność od pory dnia. Dodam tylko, że saldo na urządzeniu nie przepada Wam. Gdybyście nie wykorzystali kwoty doładowania, możecie to z powodzeniem wykorzystać na następne wakacje lub po prostu pożyczyć urządzenie na czas wakacji znajomemu czy komuś z rodziny. Ja takie urządzenie mam w planach kupić. Proces rejestracji oraz jak to się spisze na bramkach, jaka oszczędność czasu oraz pieniędzy, biorąc pod uwagę rabaty do zakupu urządzenia, będzie na pewno na kanale. Na dziś to tyle. Zapraszam do zakładki wideo, gdzie znajdziecie różne cenne porady odnośnie wyjazdu czy pobytu w Chorwacji. A jeśli tym materiałem pomogłem, super cieszę się. Daj łapkę w górę, jeśli masz pytania, pisz w komentarzu, jeśli będę umiał, odpowiem. Udanych wakacji Wam życzę i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!